Dobra. Halo, halo, wyszli. O, są podatki, które są pieniążki dla ciebie wspomnij. <laughs> Co? Zielone, zielone. Aha. Odświeżamy kompa. Uro. A. A. Oj, duży się. Będzie się działo, będzie zabawa. Woo! Ja pierdolę. Będzie się działo. Widzowie, napiszcie coś na czacie, bo widzę, że ktoś jest. <laughs> Google. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Wow. Co ty robisz? Nie wiem. Rz. Good night? Good night. <laughs> Co ty robisz? W sumie sam nie wiem, bratku. W Minecrafta. Dwie osoby. Wow! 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 Zwolnij miejsce twojego starego. Wow! Minecraft, ale mam mało miejsca. Ile? Double click na sterydach.
Brat przekroczył limit kalorii. What? <clears throat> O, 400 megabajtów. What? 400 megabajtów miejsca. What? Mieliśmy grać w Minecrafta, a jednak mi się tu wszystko strasznie. Ile? What? Pa! Ile miejsca! I odśwież. What? Mince. Bruch. Nie no, kręga. Robimy. Jak to się mówiło? Huawei. Widzowie, odświeżamy normalnie laptopa po raz 50. Cztery osoby. Ła, czekajcie! Kurde. Din, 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 din. Czekaj. Masz Fortnite?
Nie, nie mam, bratku. Top, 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 jest, jest.
Odświeżamy znowu kompa. Ła! Nie. Fort. Bruch. Wow. G, G, G. O, czekajcie. Masz Messengera? Mam. Będzie się działo. Patrzcie, no. Masz Messengera? Mam, bratku. Skibidi, bratku, tup, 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 jest, jest. A dodamy się? Ej, czekaj, czekajcie chwilę, a zaraz przyjdę. Będzie się działo.
Czy tam 700. What? O, wysłałam podatki, które pieniążki, które są <laughs> Co? A dodamy się? Może? Nie wiem. Łoż. Czemu ta ładowarka jest taka krótka? Ekwipunek twojego starego z lat 90. Czekaj, wyślij. O, wysłałem podatki. Wysłałem pieniążki, które są dla ciebie. <laughs> Czy w Minecrafta gramy? Gramy w Minecraft, bratku. Będzie się działo. Zwolnij miejsce, żeby zagrać w Minecrafta na partii. Mhm. Ale ja nie mam bedrocka. Będzie się działo. O, czekaj, wyślij. Ale ja wam bedrock. A, no tak. A widzowie, zobaczcie, co tu się odwala. Ding, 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 ding. No więcej was mama nie miała? Widzowie, co tu się odwala? Ale że... No właśnie. Double click na ster... Co tu się dzieje? Skibidi Ohioman. Drag click. Będzie się działo. Ale to się, widzowie, nie kończy, autentycznie. Ej, to się w ogóle nawet nie kończy. O, jednak się kończy brzuch. Czekaj, wyślij. Mam tyle miejsc. Co tam się odwala? No real. No cóż. No zaraz ten komputer wywalę przez okno.
Dobra, czekajcie, widzowie, otworzę okno. Otwarte. Dobra, biorę laptopa. To wy sobie myśleliście. Będzie się działo. Ale no jak otwierz nawet laptopa, to i tak nic nie da. Jakieś tam do tego gówno. Gówno. To i to równo, Nie ma innych. No i w dupie to mam. W sumie. Start. Rzut ekranu. Usuń z listy. A czekaj, może mam jakieś tutaj. Installed. Ten folder jest pusty. No to wywalaj. Usuń. A ten folder coś ma? Nie, jest pusty. Wywalamy. Nowy folder. Steam. Zostawię. Gdzie grasz? Na Minecrafcie. Mati jest w ogóle na live, what? To czekaj, na WhatsAppie ci będziemy gadać, co? A bo w ogóle mi Minecraft nie działa. Mega. Skibidi Ohio. Elo?
No halo.
Ja miałem z Mateuszem gadać, ale jak już to odebrałeś, to dobra.
A ty chory?
Ta.
Halo?
Ja gorączkę mam, więc spoko, spoko.
Siema.
Nie, nie zainstaluję.
A ty chorzy jesteście?
Tak. Ej, widzowie, na chwilę wyłączę live'a. Jak coś, to ja nagrywam live'a.
Ej, ale